Dzisiaj w Kątach odbywają się, jak co roku zresztą, obchody rocznicy Konstytucji trzeciego maja. Naszą propozycją majówkową, jak co roku, jest terenowa gra. W tym roku w sposób szczególny ma troszkę inną formę, troszkę może lepszą, fajniejszą, bardziej przystępną. Ma formę gotowego pakietu, który powstał w ramach naszej współpracy w Centrum Historii Zajezdnia z Ośrodkiem Pamięci Przyszłość, w ramach projektu Ocalone Dziedzictwa, projekt dofinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Autorką tej gry jest nasza dobra koleżanka, zaprzyjaźniona przewodniczka Marta Miniewicz, która z naszą pomocą, taką może niewielką, przygotowała świetną rozrywkę i rozgrywkę. Gra, którą otrzymają dzisiaj nasi uczestnicy, ma trzy części. Jedna z tych części rozgrywa się w Izbie Pamięci, dwie to są takie części terenowe. Dzisiejsza gra miejska jest taką rozgrywką, która angażuje zarówno dorosłych, jak i dzieci do poznawania swojego miasta i to może takiego nieoczywistego poznawania, czyli nie poznawania tylko i wyłącznie budynków, ale też drobnych detali, które zazwyczaj wzrokiem trochę omijamy, trochę pomijamy. Być może czasem nawet umykają naszej uwadze, a one świadczą o tym, że nasze miasto jest bardzo piękne.
Ja osobiście z moim tatą bardzo dobrze się bawiłam. Odkryłam tajemnicę Kątów Wrocławskich z małymi trudnościami napotykanymi, ale w, y, w końcu udało się wszystko rozwiązać. Nie wiedziałam, że kąty mają tak bogatą architekturę i są tak ładnie, że tak to nazwę, wyrzeźbione. No po prostu bardzo fajna gra.
Rynek ładny, nie?
No to prawda, rynek.
A dlaczego?
Rynek. Bo ma ratusz, ma bibliotekę, ma wszystkie ciekawe rzeczy.
I pierwszy raz żeśmy zobaczyli te wszystkie detale, które zawsze widzimy, a nigdy się nie udało ich zobaczyć, prawda?
To prawda.
Te głowy, te koła. Zwracaliście na nie wcześniej uwagę?
Nie.